Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Teraz jest prasa, tutaj strona ostatnia. Ukochany Ronaldo, pani Georgina, nie wiem, ubrała choinkę, ale słuchajcie, na zdjęciu sama zaległa na kanapie obok drzewka w takim kusym dessous. Sporządna dziewczyna, bo od razu widać, że ona myśli o świętach, a nie o sobie, bo choinkę ubrała, a siebie nie. To jest taki dopisek, że pani Georgina chwali się bombkami. Czytam dalej, że Georgina leży w luksusowych bamboszach Louis Vuitton. Patrzcie. Ha. Jakbym nie przeczytał, to bym nie zauważył, no bo istotnie pani Georgina chwali się bombkami.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Jingle Bell Rock, czyli przedświąteczny rock and roll. No i tego wszyscy potrzebujemy. Za równo tydzień Boże Narodzenie. Potem lockdown, ale to tym się zajmiemy w swoim czasie. Teraz dowiedzmy się, co się dzieje w świecie. Trzeba być na bieżąco z wydarzeniami. Uwaga, ważna historia, arcyważna. Jedna Serbka zaatakowała swoją fryzjerkę, potem jak ujrzała, co ta zrobiła jej na głowie. Podobno dziewczyna spojrzała na fryzurę, trwałą ondulację i wpadła w szał. Mam nadzieję, że szał w przeciwieństwie do ondulacji nie okazał się trwały. W każdym razie policja, czytam, odwiozła wściekłą klientkę do szpitala. To jest, powiem wam, ciężka sprawa. Bo zauważcie, jak się chirurg w szpitalu pomyli i nie tak przytnie jak trzeba, no to ma spokój, bo pacjent nieprzytomny. A fryzjer? No?
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
W Tatrach YouTube wyświetlił mi właśnie jakiś taki mocno amatorski filmik, grasuje Yeti. A może to, nie wiem, gazda wraca z wesela. Pytanie, czy po słowackiej stronie, czy... Ja tak na to patrzę, to są chyba pięć stawów. Po naszej stronie grasuje. Ale to bardzo dobrze, powiem wam, że w tych ciężkich czasach, gdy nadchodzi lockdown, przynajmniej Yeti jest po naszej stronie.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Gwen Stefani, jak my lubimy teraz śpiewane blondyny o roziskrzonym spojrzeniu i w strojach Mikołajów Wien. To jest to. Przed świętami o to chodzi. Od 28 grudnia do 17 stycznia wprowadzamy kwarantannę narodową. To są słowa ministra zdrowia Adama Niedzielskiego. Na pewno o tym wiecie, warto przypominać. No i będzie zakaz przemieszczania się w Sylwestra od godziny 19:31 do 6 rano 1 stycznia. Ja mam taki apel do rządu wypływający z pewnej znajomości logistyki i entropii imprezy. Proszę, zróbmy zakaz od 21. Przecież jak ludzie dotrą na miejsce i zaczną o 19, to mało który dotrwa do północy. No halo.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
I hold on, i hold on, Duke Dumont, i Mariusz Kałamaga, i Przemysław Skowron, i dzień dobry. Uwaga, fajna historia, to jest prasa dzisiejsza. Premier Słowacji Igor Matowicz podczas radiowego wywiadu nazwał swojego ministra gospodarki Richarda Sulika idiotą. Bo ten nie jest w stanie kupić testów antygenowych.
<laughs>
On kaszle na ludzi, dla niego to tylko liczby, tak dodał premier o ministrze gospodarki.
Czyli można powiedzieć, nasi słowaccy sąsiedzi no nie bawią się w jakieś tam miękiszony, proszę ciebie.
Gdzie w komie?
Oni od razu wjeżdżają z twardziochem.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Co jest?
Chciałem wrócić do wczorajszego tematu troszeczkę delikatnie, bo się okazuje, że poseł Lewicy Maciej Gdula, ten co był wczoraj właśnie gościem Roberta Mazurka i on narzekał, że posłowie za mało zarabiają, a uwaga, to jest milioner.
No. Aha. O, co ty mówisz?
Tak, i prasa go podliczyła, że ma tak, mieszkanie za milion i lokale warte 2 miliony i na samym wynajmie ma rocznie 140 tysięcy.
Oho.
Tak go wyliczyli.
Uuu.
<laughs> Tak jest.
Ty, bo ja sam czytałem w lewicowej prasie, że to jest niemoralne żyć z wynajmu. To nie jest poseł lewicy, to jest kułak, to jest obszarnik, to jest posiadacz, wyzyskiwacz klasy pracującej.
Jak to?
Panie Boże, Panie Boże, miej w opiece lewicę, jak tacy ludzie tam są.
Ale rzeczywiście przy takiej kasie pan Gdula patrzy na poselską pensję i ma wrażenie, że to na waciki, prawda?
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Godzina policyjna 31, to już wiemy. Pytanie, co z Sylwestrem Marzeń, prawda? Bo wczoraj mówiliśmy, że mają kręcić TVP imprezę w amfiteatrze, w Ostródzie, a tu chyba nic z tego.
No nie wiem, no chyba zamiast Sylwestra marzeń będą marzenia o Sylwestrze, ale też nie hiperbolizujmy, prawda?
No nie. Słuchajcie, a jakbyśmy tak wszyscy jako naród, punkt 12 w Sylwestra, wystawili dupy przez okno, co wy na to?
No. Mhm. <laughs> I co, puszczali fajerwerki?
Bo... Nie, ale myślę, że to nas zjednoczy. Pokażemy koronce, gdzie jest. Ja wiem, że to jest niedopracowany pomysł, taki na szybko, ale może jednak, co?
Jak dla mnie to by była petarda. <laughs> Jakby coś jest pomysł na Sylwka.
Jest pomysł na Sylwka, grzeczniejszy, posłuchajmy.
Gdzie spędza Sylwestra w tym roku?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.